Jak wspominasz swoje relacje ze swoim ojcem? Czy twój ojciec stawał po twojej stronie, bronił cię i chronił, czy też ta odpowiedzialność spoczywała na kimś innym? I jak myślisz, czy pobudki czynów usprawiedliwiają ich konsekwencje? Witam Was serdecznie na kolejnym spotkaniu z Diną. To jest drugie spotkanie z Diną, bohaterką tej króciutkiej, bo tylko dwuodcinkowej serii w cyklu spotkań z kobietami Biblii. Ja nazywam się Magda Grabowska i no, cieszę się, że jesteście. Przed nami długi fragment, który przeczytamy, i przed nami trudny tekst i dosyć trudne rozważania, ale też fascynujące. Sychem, syn Hamora, księcia ziem, na których rodzina Jakuba zatrzymała się w drodze powrotnej z Paddan Aram do Hebronu w Kanaanie, porwał i zgwałcił córkę Jakuba, a potem zakochał się w niej. I chciałby jego ojciec poprosił Jakuba o rękę Diny dla Sychema. Posłuchajcie, co się wydarzyło. Także uprzedzam, długi tekst. Gdy Jakub dowiedział się, że Sychem zhańbił jego córkę Dinę, synowie jego byli przy trzodach na pastwisku, nic nie powiedział, czekając aż wrócą. Hamor, ojciec Sychema, wybrał się do Jakuba, aby z nim porozmawiać. Tymczasem synowie Jakuba wrócili z pola. I gdy się dowiedzieli, ogarnął ich smutek, a zarazem bardzo się rozgniewali, że popełniano czyn, który u Izraelitów uchodzi za zbrodnię. Zgwałcono córkę Jakuba, co było niegodziwością. Hamor zaś tak do nich mówił: Sychem, syn mój, całym sercem przylgnął do waszej dziewczyny. Dajcie mu ją więc za żonę. Spowinowaćcie się z nami. Córki wasze dacie nam za żony, a córki nasze weźmiecie sobie. Zamieszkacie z nami i kraj ten stanie się, stanie dla was otworem. Możecie się w nim osiedlać, swobodnie poruszać oraz nabywać sobie tę ziemię na własność. Sychem rzekł też do ojca i braci Diny: Darzcie mnie tylko życzliwością, a dam wam czegokolwiek zażądacie ode mnie. Wyznaczcie mi choćby największą zapłatę i podarunek, a gotów jestem dać tyle, ile mi powiecie, bylebyście tylko dali mi dziewczynę za żonę.
Wtedy synowie Jakuba, odpowiadając podstępnie Sychemowi i jego ojcu Hamorowi, mówili tak, dlatego że zhańbił ich siostrę Dinę. Rzekli do nich: nie możemy tego uczynić, byśmy mieli wydać naszą siostrę za człowieka nieobrzezanego, bo byłoby to dla nas hańbą. Tylko pod tym warunkiem zgodzimy się na waszą prośbę, jeśli staniecie się takimi jak my, poddając obrzezaniu każdego z waszych mężczyzn. Wtedy tylko damy wam nasze córki i córki wasze będziemy brali sobie za żony. Zamieszkamy razem z wami i staniemy się jednym ludem. Jeśli zaś nie usłuchacie i nie poddacie się obrzezaniu, weźmiemy naszą dziewczynę i odejdziemy. Hamorowi i Sychemowi, jego synowi, spodobały się te słowa. Młodzieniec ów nie zwlekał z załatwieniem sprawy, bo bardzo miłował córkę Jakuba. Był zaś najbardziej szanowany ze wszystkich w rodzinie swego ojca. Wszedłszy więc do bramy miasta, Hamor i syn jego Sychem tak przemówili do mieszkańców. Ludzie ci są przyjaźnie do nas usposobieni, niechaj mieszkają w kraju i niech się w nim poruszają swobodnie. Przecież jest tu dość przestrzeni dla nich. Córki ich będziemy brali sobie za żony, nasze zaś córki będziemy im oddawali. Pod tym jednak warunkiem godzą się oni mieszkać wśród nas, stając się jednym ludem, że będzie u nas obrzezany każdy mężczyzna, tak jak oni są obrzezani. Czyż wtedy ich stada, ich dobytek i wszystko ich bydło nie będzie należało do nas? Byleśmy tylko przystali na ich żądanie, a wtedy pozostaną z nami. I usłuchali Hamora oraz syna jego Sychema wszyscy, którzy przechodzili przez bramy swego miasta. Każdy zatem mężczyzna, który był tam, poddał się obrzezaniu. A gdy na trzeci dzień doznawali wielkiego bólu, dwaj synowie Jakuba, Symeon i Lewi, bracia Diny, porwawszy za miecze, wtargnęli do miasta, które niczego nie podejrzewało, i wymordowali wszystkich mężczyzn. Zabili mieczem również Hamora i syna jego Sychema i odeszli. Wtedy pozostali synowie Jakuba przyszli do pomordowanych, obrabowali miasto za to, że zhańbiono ich siostrę. Zabrali trzody, bydło i osły, wszystko, co było w mieście i na polu, całe ich mienie. Wszystkie dzieci i kobiety uprowadzili w niewolę, zrabowawszy wszystko, co znaleźli w domach. Wtedy Jakub rzekł do Symeona i Lewiego: sprowadziliście na mnie nieszczęście, bo przez was będą mnie mieć w nienawiści mieszkańcy tego kraju, Kananejczycy i Peryzyci. Ja przecież nielicznych mam ludzi i jeżeli oni wystąpią razem przeciwko mnie, poniosę porażkę, zginę ja i cała moja rodzina. A oni mu na to: czyż mieliśmy pozwolić na to, żeby obchodzono się z naszą siostrą jak z nierządnicą? Niezwykła historia, która ma mnóstwo jakby aspektów, mnóstwo odcieni. Możemy oglądać ją z różnych stron.
Też nasza bohaterka w tej historii się nie pojawia, a jednak postanowiłam, że nie pominiemy tej, tego wydarzenia, tej historii i jego konsekwencji, ponieważ mają wpływ na wiele innych wydarzeń, które miały miejsce potem w historii biblijnej. Dina stała się tym kamyczkiem, który uruchomił lawinę. Jej ciekawość, jej chęć poprzyglądania się kobietom tych terenów, na których rodzina Jakuba zamieszkała. Niby drobne wydarzenie, a uruchomiło całą lawinę innych wydarzeń i wiele osób, jak widzimy, zapłaciło swoim życiem. Ojciec Sychema przyszedł do Jakuba prosić o rękę Diny, natomiast Jakub, widzimy, nie reagował. Czekał na powrót synów. Możemy, możemy być zaszokowane jego postawą, czy nie obchodził go los córki, a może te chłodne relacje między nim i Leą, a właściwie jego chłodny stosunek do Lei, bo jak pamiętamy, to nie była jego ukochana żona z jego wyboru. Czy może to wpłynęło na jego chłód w stosunku też do, do Diny i do pozostałych synów Lei? Nie wiemy. Nie wiemy. Tutaj odpowiedzi nie dostaniemy na to pytanie. Natomiast rzecz zwyczajowo w przypadku rodzin, w których było, jeden mężczyzna miał kilka żon, to na braciach siostry spoczywał obowiązek dbania o jej honor i ewentualnego ścigania jej krzywdzicieli. I być może właśnie to była rzeczywista przyczyna tego, dlaczego Jakub czekał na powrót tych młodych mężczyzn z pola. Bracia, kiedy dowiedzieli się o tym, co stało się z ich siostrą, zareagowali smutkiem i gniewem, ale ukryli swoje emocje i przystąpili do rozmów, przystąpili do negocjacji. Hamor, ojciec Sychema, zadeklarował gotowość spowinowacenia się z rodziną Jakuba przez małżeństwa mieszane, tak? Też powiedział, że daje do dyspozycji swój kraj, jest gotów zapłacić każdą cenę za to, żeby, żeby Dina została oddana Sychemowi za żonę. I bracia pozornie przystali na tę prośbę, ale uwarunkowali jej spełnienie obrzezaniem wszystkich mężczyzn podległych Hamorowi, z ludu Hamora. Hamor i Sychem zostali zwiedzeni tą postawą braci Diny. Zgodzili się na ten warunek, a podlegli im Chiwici, którzy wyraźnie zostali jakby skuszeni tą wizją korzyści płynących ze skoligocenia, skoligocenia się z rosnącą zamożność rodziną Jakuba i też dopływem świeżej krwi, zgodzili się na, na, też na tę propozycję, na tą możliwość stania się jednym ludem i na obrzezanie swoich mężczyzn, co było warunkiem postawionym przez braci Diny. I z perspektywy Chiwitów ta możliwość połączenia z rodziną Jakuba była czystą korzyścią. Dopływ właśnie świeżej krwi, dopływ majątku. Natomiast z perspektywy potomków Abrahama ta sprawa przedstawiała się zgoła, zgoła inaczej. I znów pamiętamy to, o czym już mówiłyśmy sobie poprzednio. Chiwici są potomkami, byli potomkami, potomkami Chama, natomiast ród Abrahama, ród Jakuba w tym momencie to potomkowie Sema. Bóg Jahwe na mocy błogosławieństwa Noego został ogłoszony Bogiem Sema, a potem ten sam Bóg zawarł przymierze z Abrahamem i powiedział mu, że z niego wyprowadzi lud, dla którego będzie miał bardzo szczególne zadanie. I znakiem zewnętrznym tego przymierza i tej szczególnej, tego szczególnego przynależenia do Boga Abrahama i bycia jego ludem jest, czy będzie ten zewnętrzny znak obrzezania. A więc mamy szczególny lud w szczególnej relacji z Bogiem i dlatego, jak potem sformułuje tę myśl święty Paweł wiele, wiele lat później, nie powinni się oni łączyć z niewierzącymi w jedno jarzmo, z ludźmi o innej duchowości, ludźmi oddającymi hołd innemu Bogu, innym bóstwom. I jak zobaczymy nieraz jeszcze w późniejszych historiach, każdy, kto będzie pragnął, będzie mógł przyłączyć się do ludu Boga Abrahama. Jeśli tylko będzie chciał go czcić, oddawać mu cześć, będzie mógł przyłączyć się do, do rodu Abrahamowego. W Starym Testamencie wiemy, że będzie to pewien obrzęd. Stanie się taka osoba prozelitą, też podda się obrzezaniu, jeśli to będzie mężczyzna, ale to są decyzje indywidualne. Natomiast w planie Boga nie jest dozwolone, nie było dozwolone takie klasyczne mieszanie się jego ludu z innymi narodami. Dlaczego? No dlatego, że to mogłoby odwieść jego lud od Boga i zwrócić ku bóstwom wyznawanym przez te narody. I wiele lat później Izraelici i jako naród, i też w osobach swoich różnych przedstawicieli, z Salomonem włącznie, udowodnią słuszność tych, tych obaw.
Chiwici poddali się obrzezaniu, rzeczywiście poddali się obrzezaniu i wykorzystując ich niedyspozycję, Symeon i Lewi napadli na miasto i no, zrobili pogrom, zgotowali krwawą łaźnię tym mieszkańcom miasta Sychem. Nie wiemy, czy ten swój podstęp oni planowali od początku, czy też później przyszedł im do głowy. W każdym razie rzeczywiście wpadli do miasta, zabili wszystkich mężczyzn z Sychemem i Hamorem włącznie. Pozostali bracia potem obrabowali miasto, kobiety, dzieci, uprowadzili do niewoli. Nie wiemy, czy, czy zatrzymali dla siebie przynajmniej jakąś część, czy posprzedawali do niewoli gdzieś innym plemionom i narodom. W każdym razie rzeczywiście stała się rzecz straszliwa. Bardzo trudno jest taki postępek usprawiedliwić. Jakub też był mocno niezadowolony z postępku synów i obawiał się słusznie zresztą prawdopodobnie, że od tej pory będzie znienawidzony przez innych mieszkańców Kanaanu i w konsekwencji jego życie i życie całej rodziny może być zagrożone. Ale tutaj, jak widzimy, Bóg wziął pod opiekę, pod ochronę tę rodzinę. Najpierw polecił Jakubowi i wszystkim pozostałym członkom rodziny przenieść się pod Betel, ale też sprawił, że strach padł na mieszkańców, okolicznych mieszkańców, także nikt ich nie ścigał. No, jak widzimy, dużo pytań, dużo wątpliwości, dużo znaków zapytania, tak? Sytuacja niezwykle trudna, niezwykle smutny epizod. W każdym razie dobrze, żebyśmy pamiętały i wiedziały, że Symeon i Lewi zapłacili cenę za swój występek, bo w tym błogosławieństwie, które Jakub będzie błogosławił swoich synów przed śmiercią, ich obu pozbawi przywileju pierworództwa. Najpierw tego przywileju pozbawi Rubena, o tym sobie już kiedyś wspominałyśmy, w sytuacji, kiedy mówiłyśmy o Lei, Racheli i kiedy mówiłyśmy o mandragorach, które Ruben przyniósł swojej matce. Tam wspomniałam o tym, że Ruben utraci przywilej pierworództwa, ponieważ będzie współżył z Bilhą, służącą Racheli. I potem ojciec, to będzie też taki, taki policzek, który wymierzył w twarz swojego ojca. I Jakub przed śmiercią pozbawi Rubena, który był jego pierwszym synem, przywileju pierworództwa. Ten przywilej powinien był wtedy przejść na Symeona i Lewiego, ale ci dwaj z kolei z powodu tego, co tutaj zrobili, także zostaną pozbawieni przywileju pierworództwa, które jakby w kolejności mogliby przejąć. Tym przywilejem Jakub obdarzy kogoś innego, ale nie tego, którego powinien. I to spowoduje naprawdę liczne potem komplikacje w ogóle w historii Izraela. Ród Lewiego potem się nieco zrehabilituje. Natomiast ród Symeona niestety takiej okazji nie będzie miał. Ale jak chcecie wiedzieć, jak to wszystko się skończy, jak to się wszystko potoczy, jakie będą dalsze losy rodów i Symeona, i Lewiego, innych bohaterów, zachęcam do czytania, do studiowania, do zanurzania się i rozkoszowania Pismem Świętym, bo to jest niesamowita księga i jak widzicie, niezmiernie poruszająca, prowokująca do zadawania pytań, do szukania odpowiedzi, do, do zastanawiania się nad charakterem Bożym, nad Jego działaniem, ale też nad nami samymi. I tutaj widziałyśmy Dina, która wyszła tylko popatrzeć na kobietę Kanaanu i w konsekwencji jej bracia, którzy tracą swoje przywileje, miasto, które traci życie, wielu ludzi, którzy płacą swoim życiem. Niesamowite. A więc jeszcze raz, trudna historia, dramatyczna historia. Możemy mieć wiele myśli, wiele refleksji, wiele ocen, zarówno moralnych, jak i duchowych. Tutaj różnych, różne mogą płynąć dla nas tak, myśli z tej, z tej historii. Natomiast no, jaką ja chcę refleksję zaproponować Wam na koniec? Może coś takiego. Za swoje niewłaściwe czyny, niezależnie od ich pobudek, ponosimy konsekwencje. I w tej historii było wiele osób, o wiele, kilka co najmniej, które za swoje czyny poniosły konsekwencje, niezależnie od ich pobudek. A my? No. I kilka pytań. Po pierwsze, jak oceniasz postawę każdego z ojców? Hamora względem Sychema i Jakuba względem Diny i jej braci? Co sądzisz o postępku Symeona i Lewiego? Czy da się on w jakikolwiek sposób usprawiedliwić? Po trzecie, czy twoim zdaniem nadal aktualna jest przestroga świętego Pawła, by nie łączyć się z niewierzącymi do jednego jarzma? Jeśli tak, to jakich dziedzin może to dotyczyć? I po czwarte, za jakie swoje niewłaściwe czyny, nawet motywowane dobrymi pobudkami, poniosłaś kiedyś konsekwencje?
To wszystko na dzisiaj. Zapraszam na kolejną serię spotkań. Naszą następną bohaterką będzie Tamar, więc jeśli tylko macie ochotę, zapraszam. Jeśli chcecie dostać informację, że te spotkania już są gotowe i czekają na Was, to zasubskrybujcie nasz kanał, wtedy dostaniecie informacje, jak tylko się pojawią. Dajcie też jakiś znaczek, jeśli lubicie uczestniczyć w tych spotkaniach. I do zobaczenia.